We have one, but I told Kinga that it will be probably too small, but we'll try.
No, I think it's okay. With sound effect.
Okay.
Chcę, żeby się rozebrali przy kamerze, wiesz.
No przebrali, bo chcesz, żeby to było już, że się przebierają równocześnie.
Tak.
Aha, dobra, okej, dobra.
Please take your shirt off.
Dobra, to już biorę Mariusza.
Tak wiele wymagam, chcę tylko zobaczyć klaty strongmanów.
Sure, yeah.
3, 2, 1, and...
I zobaczymy, który zrobi to bardziej efektownie. With sound effect, please, panowie. Teraz możecie podziwiać ich piękne plecki. Jak będziecie trenować, dźwigać ciężary, to będziecie tak
A little tight.
Pasuje. Nie było większych w sklepie. 3, 2, 1, go!
Yeah!
Polska górą!
Poznaj Stachu po zapachu, która jest czyja? Mariusz? Eddie. Sprzedam to. Grzeje się w blasku sławy Mariusza.
Ja taki nieśmiały trochę.
Jak nieśmiały Mariusz?
Marcin, ruszasz? Światełka. Akcja! I oddychasz głęboko, Mariusz.
Ja robię Jean-Claude Van Damme.
Nie, to aż tak to nie.
To jest mój Jean-Claude Van Damme.
Tak, ja ci dam. Tak, koło Van Damma to ty żeś sobie leżała kiedy może, wiesz, no koło plakatu.
No stoję! O co ci chodzi? No to pokaż, dobra, chodź, jak jesteś.
Proszę cię. Tak, ja ci pokażę Van Damma, tak.
Pokaż, jaki jesteś.
Posłuchaj, ale ja chcę jeszcze wieczorami coś porobić.
To co?
Poglądać telewizję.
Dobra, jak jesteś rozciągnięty? Dostaniesz do ziemi?
Proszę cię, takie rzeczy, to ty chcesz się ze mną mierzyć.
O, skubany.
O, nie, spokojnie, ja rozciągnięcie, głowę, nogi dawaj, drabinki i zakładam.
A przepraszam. No to dawaj.
No i dobra, ja taka bystra, no ja wiem, o czym mówisz, no. No, bystra, halo. Ja wiem, no, ostatnio się właśnie jeden zakładał na sparing.
Stoję!
No to potem wychodził. No takie, no ja moim to kiwali taki ręce.
Otłuściłeś mnie, Mariusz. Tłusta teraz jestem.
No co mi to było?
Mariusz, jesteś wiecznie młody.
Jestem wiecznie młody.
Koniec z grami komputerowymi, koniec. Od dziś tylko sport.
Tak.
A zagrasz ze mną w grę komputerową? Grałeś kiedyś w grę komputerową?
Gram, czasami tam bawię, siadam sobie i się bawię.
O!
No, a nie to nic, na swoim, na melinie siadam i się wiesz.
Ale w strzelanki?
Co? Taki jakiś, nawet nie wiem, co to jest. Chodzę, to śpię. Do domu wychodzę, z domu siódma rano jestem, wracam wieczorkiem, tylko wykąpać się, a czasami to w dresie idę mokry, jeszcze spać, dobra, rano się wykąpę.
No to widzisz, już mamy jedno wspólne hobby.
Ja mogę być brzydki taki, jaki jestem.
Jesteś śliczny.
Jak kwiat róży po burzy.
Okej, zrzucę klapeczki.
Okay.
<laughs>
Pick you up like this. Yeah? Put you on there.
Okej. Dobrze. Jestem kulą.
I'm too heavy?
There we go. <laughs> Yeah, okay.
Tak. Próbuję, słuchajcie, obalić Eddiego. To się nie uda.
Dobrze, jesteśmy gotowi?
Jesteśmy gotowi. 3, 2, 1, go!
Ah, bit me.
I beat you. I'm so sorry.
Oh. <laughs>
We still have one month to do a lot of things, so good luck with your preparations.
Yeah. Good luck. We'll see you.
Ale ciężko też było na niego wskoczyć, bo jego łatwiej obejść niż go ten.
Klocem! Ciężko, bo nie dałam rady. Chciałam skoczyć na szyję, nie dałam, ale ugryzłam go, nie wiem dlaczego.
No.
Teraz pali. Dobra, i zrobimy tak, że oni zejdą się na face to face, złapiemy sobie face to face, oni staną, a ty sobie z boku wejdziesz i wejdziesz między nimi z mikrofonem.
Dobra, stamtąd wejdę, okej? Z tylca.
Nie możesz tak, jakby taka za operatora możesz wejść.
Dobra, dobra, okej.
Gitara?
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Ale to fajnie u was.
No, stęskniłeś się, bo dawno nie widziałeś.
Stęskniłam się, no.
Po prostu.
Zdejmij koszulkę, rzucaj koszulkę. Robimy to, co wtedy. Jakby schodzicie się jak do face to face, tak? No. Tylko wejdzie Kinga z mikrofonem między was i zada wam po pytanie. Możecie wejść w kadr, spokojnie.
Tak.
Taki przy tym ujęciu nie ma problemu. Dobra?
To może być, teraz mnie pan ochroniarz wyprowadzi.
Dobrze. To jest okej. Dobra, mamy! Jest zapis?
Tak.
Akcja!
Nie mogę teraz już.
Akcja!
No już, już. Końcówka.
Co my tu działamy jeszcze?
Jest takie proste.
How much is your outfit?
To czapka co? Pitbull, kurtka, myślę, że około 150 zł.
Ile?
Kurtka z 500, dres nowa kolekcja, także to jest też pewnie około 600-700 zł. Buty, tak, adidaski, te cichobiegi, jak poduszkowce można sobie polatać, więc też parę słów.
Pewnie najdroższe.
Nawet nie wiem, szczerze powiem, bo to ja nie przykuwam uwagi do cen, ale ogólnie Hollister.
Bielizna? Jaka? Jaka?
Czyli też jakaś taka bez szału.
Myślałam, że Calvin będzie jednak.
Nie, Calvin nie, Calvin to nie chce, tam inni chodzą. No i skarpetki tak samo oczywiście Pitbulla, także ogólnie dziękuję firmie Pitbull za cały outfit, bo to
Dzięki śliczne.
takie to nie influencer, że takie wziąłem.
How much is your outfit? To od razu mówisz czapka 500.
Tak, oczywiście.
Wziąłem pierwsze lepsze, żeby w rozmiarze były.
Może paparazzo.
A to są XL, nie?
To są Elki.
To nie.
Chcesz większe? Dobra, to dam ci.
Artur ubiera rękawice paparazzo.
On się ubiera.
Nie? Czapka?
A co to mamy?
Jesteś moim trenerem.
Tak? Co ja tu mam zrobić?
Dobra, ja ci wszystko powiem. Arturito!
No co?
<laughs> Ale poczekaj jeszcze, nie! Spójrz mi w oczy, żebyś mnie nie zabił. Dobra? Dobra. 3% jedziemy, tak?
No ale co mam zrobić?
Uderzyć. No co mam zrobić? No wal!
Nie mam siły.
3%. To jest 3% tylko? To 8. Wytrzymam.
Ale mam tak mocno uderzyć?
To poczekaj. 8%, dobra. Czekaj, poczekaj, napnę się. Dobra, 15. Dobra, no 3. 20? Ale poczekaj, przygotuję się.
Nie, 20.
20.
To uderzę potem.
A dlaczego cały czas dostaję na lewą?
Bo lewa ręka.
Daj coś na prawą. O, prawo lepiej. Dobra, wytrzymam 30?
Nie wiem.
Czy się położę? Dobra. Czekaj, zaprę się na nogach. Dobra.
Będzie ci łatwiej. 30, tak?
Ej, to boli!
30.
Dobra, 30. Na prawą 50. Myślicie, że dam radę? Poczekaj, czekaj, daj mi się napiąć! Daj mi napiąć wszystkie mięśnie cyca, poczekaj. Tak.
50.
Dobra, dam radę 60. Jest, dobra, wystarczy 60, co? Mamy to. Oż ty w życiu! Moja łapa, jutro zakwas. Za karę.
Tak. A ty mnie będziesz biła?
Że będę walczyć w KSW, ale oczywiście nie będę walczyć w KSW, tylko będę robić wywiady. Bo ja wracam, bo ja kiedyś byłam ring girl. Gotowi? Na 3%.
No dawaj. Mocniej.
Tak.
Mocniej. No mocniej.
50.
Mocniej.
Możesz krzyczeć na mnie, staje efekt.
100%. 100%.
Krzycz na mnie.
100%. No to dawaj, 100%. No. Dawaj, dawaj. 100%. O! <laughs> Dawaj, mocniej. Dawaj, no ale nie w twarz.
<laughs> Ale już mi mało brakło, bo już spojrzałam.
No patrzę na twarz, dawaj, mocniej, mocniej, uderz całej siły, tak żeby bolało, dawaj, dawaj, jeszcze mocniej. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Te dźwięki to przypominają nie walkę, tylko coś innego.